Siema, siema. Dzisiaj odbyło się seminarium bokserskie z mistrzuniem Rafciem.
Jep, jep, jep.
Siema, Rafcio.
Siema, stara wariatko.
Jak wrażenia po seminarium w klubie Carbo w Gliwicach?
Dzisiaj ciężko, powiem szczerze, bo wczoraj, jak wiesz, było pożegnanie zimy, przywitanie wiosny, nie?
Tak, słońce mamy w Gliwicach.
Gliwice, bardzo fajne miasto, podoba mi się, to chyba tu zostanę.
<laughs> Na dłużej.
<laughs> Oj tak.
To co, seminarium, maraton?
Ta, spoko, tylko musi jakaś...
Jak ludzie dzisiaj na treningu?
Nie, tutaj wiesz co, znaczy w ogóle wszędzie fajnie jest, bo tam gdzie jeżdżę, no to tam mnie zapraszają, tam ludzie chcą po prostu, chłoną tą wiedzę i oni chcą się uczyć i to jest fajne, wiesz, bo oni tu przychodzą z własnej woli, a nie, że wiesz, idź, bo musisz iść, bo wiesz, bo chciałbym, żebyś trenował, nie, albo trenowała. Nie, ludzie chcą się uczyć i oni słuchają po prostu.
Mongolskich teorii twoich?
Tak. Dzisiaj to i tak było tak spokojnie, bo dzisiaj jestem zmęczony, to jakoś tam dzisiaj bez jakichś tam mongolskich teorii, tam takich hardkorowych, bo czasami jak już polecę, kurde, jak się rozkręcę z tematem, to kurde idzie.
<laughs> Z tematem?
Wpada, to on bije troszeczkę bardziej silnikami. Jak on bije bardziej silnikami ciebie, to musisz ustawić stopy. Tak. A w zależności od tego, jak on bardzo wpada, to wtedy nie ma sensu, żebyś ty robił stopy. Tak. Uwierz, że jeśli ja wyprowadzam swój, dostajesz dwa razy mocny cios. Dlatego ręki nie trzymamy przy ręce tutaj, bo dostaniesz, tylko trzymamy lekko w połowie ręki za cios. A teraz zobaczcie drugą osobę. Stańcie w pozycji walki. A teraz zobacz, wejdź na mnie. Tak? Nie, nie, wiesz co, zobacz, teraz tak. Ty musisz lepiej wystawić siebie. To byśmy zrobili. Wejdź sobie prosto tak, żeby go trafić. O właśnie. Raz, zostań i bije cios tej samej ręki. Wejdź w ogóle ten lewy prosty bez tego, bez obrony, zobaczcie. Raz i teraz cios ten lewy tej samej ręki.
A na jakich aspektach technicznych dzisiaj się skupiłeś na seminarium?
Wiesz co, ja generalnie skupiam się zawsze na, przede wszystkim właśnie tak mówisz, właśnie na technice. Ja robię w taki sposób, żeby ludzi nauczyć, żeby oni zapamiętali, żeby oni wiedzieli, co zrobili, dlaczego tak, a dlaczego nie inaczej, a nie żeby przyjść, odwalić, wiesz, przyjechał Rafał Jackiewicz, żeby tam, wiesz, parę rzeczy pokazał i pojechał do domu. Nie, chciałem zrobić w taki sposób, żeby wykonywali te akcje, te ćwiczenia, żeby później im one pomagały gdzieś tam właśnie w sparingu, gdzieś w walce. Także dużą uwagę, jak zauważyłaś, przykuwam właśnie do tego, żeby oni wiedzieli krok po kroku, co zrobić, w jaki sposób, dlaczego tak, dlaczego nie inaczej.
Całe abecadło Jackiewicza.
Tak, Alfabet Box Rafał Jackiewicz. Na YouTubie, oglądajcie.
Tak, jest dostępne.
Tak.
Oprócz kanału na YouTubie posiadasz również talenty w innych dyscyplinach, jako poeta.
Tak, poeta, tylko głowa nie ta. No na przykład jeden poszedł w lewo, drugi poszedł w prawo, trzeci poszedł za nimi. No proste, no, to jest wierszyk, kurde.
Na poczekaniu.
Tak. Piliśmy we dwóch, ktoś nas sprzedał. <laughs>
Jeżeli to w ten sposób, to jest słabe. Ja cię nie zatrzymam. Zobaczcie, ja muszę zadać cios, ale sztywny. Ten cios musi zatrzymać kogoś, żeby zadać cios następny. W momencie, kiedy teraz wpada, weź lewy. Właśnie tak jak teraz, jeszcze raz. To zobacz raz i teraz jest w miejscu na cios.
Twoja książka Na ostrzu noża. W 20 słowach.
Tak.
Dlaczego warto ją przeczytać i dlaczego warto ją kupić?
Bo jest zajebista, bo jest zajebista, bo jest zajebista. Razy jeszcze 3.
To już 40 słów było.
Tak.
Zaliczamy.
Tak.
<laughs>
Nie, książka jest napisana na faktach, oparta, tak, tak.
Twoja autobiografia.
Tam wszystkie rzeczy, które są opisane, to się wydarzyły, miały miejsce, są na to świadkowie i nikt przez...
Pozdrawiamy świadków.
<laughs> Tak, nikogo nie wjebałem <laughs> na minę. Opisałem akcję, sytuację, tak, ale to jest lata 90., lata 80., lata 90., tam gdzie kiedyś się coś działo.
Specyficzne klimaty.
Piękne czasy, specyficzne klimaty, tak, to znaczy takie, nie, to były normalne klimaty, dla innych ludzi były specyficzne, ale to takie były normalne klimaty. Opisane moje akcje, sytuacje, to co się wydarzyło, wszystko oparte na faktach. No i czekamy, może ktoś by chciał nakręcić film na podstawie książki Rafała Jackiewicza. O, to by był sztos.
No to wtedy była premiera, dobór aktorów.
Uuu, to by był sztos. Nie, wiadomo, no pytali się mnie, nie, DiCaprio by zagrał.
Czy zagrałbyś sam siebie? <laughs> Sprowadzimy go, mówisz, że masz.
<laughs> Spoko, damy radę.
Zaraz zadzwonimy.
Do Gliwic, do Gliwic.
A jak? Seminarium aktorskie zrobimy przy okazji.
Tak, tam ja wczoraj robiłem seminarium aktorskie, wystarczy już.
<laughs> Tak, to już za dużo, nie?
Dzisiaj Room 13, zabawa mazowiecka, bawimy się. Wy się bawicie, ja pilnuję.
Warszawa.
<laughs>
<laughs> I można wchodzić tylko w dresach, pamiętajcie.
Tak. <laughs> Nie, dzisiaj już nie, dzisiaj już jest, tak, dzisiaj tak, już nie, dzisiaj już kanciki.
Lajtowo, bo już po seminarium. No tak. A, no i białe kołnierzyki, nawiązując do gali zbliżającej się.
21, tak, 21 maja, Białe Kołnierzyki, kolejna edycja, siódma w końcu, bo tam troszeczkę to trwało. Klub SFC 24, Wolska 19/25, zapraszam.
W Warszawie, tak?
Tam się odbędzie gala i będzie kolejna właśnie edycja.
I już przygotowania są w toku, czy jeszcze
Tak, zaczęliśmy już tak, już gdzieś tam powoli będę ogłaszał. Za chwileczkę będziemy zbierali zapisy i kompletujemy pasy, bo muszę też zamówić pasy. I ta gala w tym momencie odbędzie się na 100%, bo już jest wszystko ustalone, bo 3 razy już było przekładane, także najwyższa pora, żeby już do czterech.
do 3 razy sztuka tym razem wypali?
Do czterech.
Do 4.
Zawsze byłem inny.
A, no to jest wyjątek od reguły.
O, tak.
Zobacz, uderz lewy sierp i zostań, a teraz uderz prawy. I teraz zostań sobie prawy. I teraz daj blok, i zostań. I zostań, zostań. I teraz zobacz. Lekko go wbijam do przodu. Jeżeli uderzę go tutaj, zobacz, to powoduje, że mam piękną pozycję cios ręki prawej. Dobrze? A teraz zobaczcie sobie na obiekcie. Jestem w pozycji walki. Jest sytuacja, ja blokuję, unikam, zadaję ciosy i nagle mój cios kończący akcję z lewej ręki, gdzie zamykam twoją prawą stronę i zobaczcie, co ja zrobię.
Plus 10 do mocy na rywalizacji. Będzie mocny jeb. No, raczej. Mistrzuniu, jakie teraz plany sportowe na ten rok?
Jakie plany sportowe, kobieto? Przecież ja mam 46 lat, kurde, przebieg emocjonalny, kurde, jakbym miał 600 lat, jak mistrz Joda.
Nie planujesz jeszcze jakiejś ostatecznej walki na pożegnanie?
Jedna walka, jedna walka, ostatnia walka, chcę stoczyć walkę na zakończenie kariery z kimś kiedyś, co przegrałem. I teraz tą walkę wygram i pokażę wszystkim, ale przede wszystkim sobie udowodnię, że to tylko był wypadek przy pracy, że ktoś ze mną nie wygrał, tylko ja przegrałem tak naprawdę, no bo taka sytuacja, że...
To było tak już na zakończenie.
Tak, tak. I chcę, żeby ta walka była zapamiętana i nie chcę łatwego przeciwnika, dlatego wybrałem sobie kogoś, z kim kiedyś przegrałem. I tak właśnie zrobię. To będzie moja ostatnia walka, już nie wrócę do boksu zawodowego. Jak będzie ktoś chciał gdzieś tam jakieś frikowe 2-3, to spoko też stoczę, żeby coś tam zarobić.
Albo jak tutaj Mateusz ci przed chwilą rzucił wyzwanie. Nasz coverman.
Dogadamy się. Mateusz wajchę przełóż. Przyjdzie Ambroży i przełoży. <laughs>
Dzięki serdeczne za przyjazd, za poprowadzenie seminarium. No i lecimy dalej. Z tym światem na pedale.
Lecimy, nie śpimy! <laughs> Tak, jak to leciało, tak.
Tak, jeb z wami.
Jep, jep, jep. <laughs> Tak, trzymaj się ramy, to się posramy.
Trzymajcie się, dzięki.
<laughs> Ej.
Hip, hip!